Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony hiimchaosu, czyli cześć, jestem Chaosu, a to jest Portal Stories Mel. Już mamy siódmy odcinek, o ile się nie mylę. Mamy godzinę trzynastą, więc zaczynamy kolejne
Biological scanners. Recalibrating sensors.
przygody.
Well, it seems that we won't be able to stay in the plant-filled test chambers much longer. It seems to be able to adapt to our actions quite well. We need to come up with a plan to take him on, head on. But leave that to me. You can continue solving these tests.
Dobra, co mi to daje? Da mi to kostkę, która wpadnie do... Nie, nie wpadnie do... Okej, mogę tam wejść? Tak sobie... Co to nam da? Cofnie. Mhm. To dużo mi to nie pomaga. Haha, mamy kamerkę. Plum. Dobra. Mm. Co ja mogę sprytnego tutaj zrobić? <clears throat> Hmm. Tutaj nie bardzo mogę wejść. Co ja mogę tu sprytnego zrobić? Hmm. Też nie. Czy mogę postawić tutaj tylko portal i korzystać z tego? Żeby tam wejść? Hmm. A, mogę w sumie pokombinować z tą kostką. Dzięki temu. Dobra, zasejwowało mnie tutaj. Czyli pewnie je, to jest jeden z kroków, które muszę wykonać. Strzelam niebieskim, żeby ją wypchnąć. I mogę wypchnąć tu. A jak ją wypchnę... <gasps> A, racja. Wiem, po co to jest. Big brain, big brain time. I teraz nowa kostka wypada. No właśnie. Tylko nawet jeżeli wypada nowa kostka, to jak ja chcę ją tutaj? Jak ja pójdę tam, to ja wtedy nie mam drogi powrotu, tak? Bo nie wciągnę się tamtym portalem.
Myśl. Hmm. To nie jest sposób na to. Ani trochę. A nie, je. Cicho. Eee, dobra. Nieważne.
Hey, Mel. You have no idea how hard it is to move around here. Anyway, remember those old turrets from all the way at the bottom of the facility? Those guys have no security systems installed. It should be really easy to reprogram them to destroy Aegis instead of humans. If we go down to a turret production line, we might be able to produce friendly turrets.
Niestety. Nie wiem, czy wam się wyświetliło, ale dostałem achievement Forever Alone. Niestety, tak się czuję. Eee, co mi tu się dzieje? Stawiamy ścianę. Okej, tutaj mamy Ula Mula, który się zmienia. Mhm. Teraz mogę przechodzić pomiędzy tym i tym. Ja bym potrzebował kostka, jest tu. Super. Mamy kostkę. Mogę wykorzystać... E, no, co skaczesz? Mogę sobie wykorzystać to pod co? Eee, potrzebuję czegoś stąd? Chyba nie.
A, właśnie. Tam nie wrócę już. Bo w sumie jakbym wziął sobie kostkę tam, to bym zdjął i to, i to, a to by mi się mogło przydać. Oprócz tej ściany. I co z tym laserem? Co ja mogę sobie zrobić? Nic specjalnie. Dobra, sprawdźmy. Nie uda się. Ale mogę wejść tu. Hop. Halo? Co? Dobra. Mamy to wyłączone. Tutaj mamy kolejną kosteczkę. I teraz będę potrzebował laser. Tego już nie będę potrzebować, ale jak najbardziej tego będę potrzebować. Cyk. No tak, ja nie zrzuciłem tej kostki, nie? Ja z... mm. W sumie nie wiem z której strony, ale to jest nieważne na razie. Czemu to nie chcę postawić portalu? Halo. Dziękuję. Cyk. Teraz w tym miejscu... Mm, mogę sobie wystrzelić to tam. Wejść. Tylko będę potrzebował to na górze. Czyli tutaj. To w sumie mogę wejść sobie tam. Laser wziąć. I co mi to da? A, jedno z wyjść. A drugie? Um, głośno tu. Dobra, czyli tą kosteczkę też będę tam potrzebować. Czyli potrzebuję niebieski przełożyć. Na razie, niebieski. I położyć go tu. O.
Racja. Dobra, zaraz sprawdzimy, co można zrobić więcej tutaj. A, mogę po prostu portal postawić, dobra. To portalem sobie wystrzelę. To ja postawię pomarańczowy tutaj. Gdzie jest drugie? Drugie chyba idzie A. Aha, idzie tutaj. Czyli muszę jakoś dociągnąć się tam. Wydaje mi się, iż będzie to ciężkie. Okej. Więc a teraz, żeby przejść tam, potrzebuję tego. Jo, teraz tam nie przejdę. To będzie jak najbardziej spoko, tak długo, jeżeli będę mieć drugą kostkę na widoku. O, na przykład tutaj. Polu lasera. Czyli będę potrzebował tą kostkę laserową. Eee, tutaj. Na razie. Na razie ją będę tutaj potrzebować. Bo chcę tam przerzucić... Nie, czekaj, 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 czekaj. Nie może być to tu. Bo ta musi przejść tam. Znaczy tutaj siedzieć. Czyli muszę przerzucić pierwszą tam. Czyli muszę zamienić te kostki miejscami. Bo ona musi siedzieć w tym miejscu. Ok. I teraz tutaj. Albo w sumie mogę zostawić tam. Albo nie. Bym się mi kostka spaliła. I dobra, teraz wezmę ją w to miejsce, żeby ją przerzucić. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, nie?
Zaraz zobaczymy, czy moje logiczne, znaczy nielogiczne rozumowanie będzie działać. Teraz wezmę sobie to i to. Wezmę sobie kostkę tutaj. Mamy to rozwiązane. I teraz e, będę potrzebował kostki tej. E, muszę jeszcze wejść tam. Hop. <clears throat> Będę tej kostki potrzebował tutaj. O, bo tu będzie laser. A laser jest tutaj, czyli muszę przejść na tą stronę. No to mogę po prostu tym przejść. Spoko, nie ma problemu. I patrz, teraz tak, mam jeden portal luźny, który zostawiam tutaj. I to mi aktywuje to.
Well done. Test subjects rated that as one of the hardest tests in this track. I heard that it was made by two particularly cruel scientists.
No, było to całkiem skomplikowane. Nie powiem. Dobra, jesteśmy coraz wyżej, z tego co widać po ekranach.
I'm still sorting through all those files. There's terabytes of emails. I'm trying to find something that can help us. Huh. Did you know you can increase the size of your core in just two easy steps?
Musieli. Dobra, śmiesz, śmieszny mem. Nie powiem. Eee, wracając. Pójdziemy sobie tam. Nie wiem, czy z kostką. Ja z kostką chyba. Teraz to. Zdejmie nam to. Dobra. Teraz to możemy położyć tutaj. W tym momencie mamy to aktywowane. Teraz, jeżeli chciałbym... Okej, muszę się dostać tutaj. Coś tutaj jest? Okej. Będzie tak. Okej, może być. Ja w sumie... A, jest. Dobra, już za późno. Bo mogę zrobić tak. No i właśnie, i tak bym też się nie dostał. Eee, więc teraz zrąbałem. I teraz będę potrzebował wrócić tam.
Dobra. Bo mam to zrobić w taki sposób, że wchodzę tutaj, wchodzę tutaj, strzelam to tutaj i lecę. A co tutaj jest? Kosteczka. Czy tą kosteczkę brałem? Nie. No to bierzemy. O, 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 o. Okej. Czyli... Czyli, czyli, czyli... Tą kosteczkę muszę wziąć w szybki sposób. Nie, nie, nie. Tą kosteczkę muszę wrzucić tam. W momencie, w którym um, aktywuję to, żeby ona przeleciała sobie na spokojnie. A żeby tam wejść, potrzebuję... O kurde. Ej, to czekaj. Mogę przecież zrobić tak. Okej. Wejść sobie tam. Okej. Tą kosteczkę zostawię na razie. Mogę zrobić tak i... Nie, nie mogę tak. No właśnie, czekaj. O, okej. Bo chciałem, co? Chciałem, chciałem, chciałem zostawić tutaj pusty portal i tą kostkę zostawić tutaj, żeby ona sobie jechała. To byłoby spoko. I tak chyba muszę zrobić. I tak chcę zrobić. Mhm. Mhm. Mm, tutaj. Tutaj. I dobra, jestem tutaj. Teraz cholera. Ech. No to jak tam wejdę, to będzie okej. Tylko muszę się tam dostać. A żeby się tam dostać, potrzebuję się przerzucić tędy. A żeby przerzucić się tędy... A nie, no. Okej. Nieważne. Cii. Cicho. Ej, ale głupota. Dobra. Co my tu mamy? Wciągający.
Czy ja potrzebuję ten wciągający? Chyba ją. Chyba ją, chyba ją, chyba ją. No, tylko że on jak wciąga, to mnie tu wypycha. To nie wciąga, to wypycha. Eee, dobra, mogę tu wejść, tylko że jak wejdę, to już nie wyjdę. No dobra, czyli mam drugi, którym nie mogę za bardzo wyciągnąć go stąd. Potrzebowałbym jakiejś białej ściany z tej strony, żeby wyciągnąć go w tutaj. Eee, oj, oj, oj. Tej ściany nie mogę wyłączyć w ogóle. Bo ja potrzebuję te dwa portale trzymać dalej. Oj, oj, oj. Hmm. Kurde, rzeczywiście sprawia tutaj problem. No nic, pomyślę chwilę. Ho. Cisnę gó... Nie, to też nic nie da. Dobra, wracam się. Ja mogę przecież zdespawnować tą kostkę. I mam tam jaki portal? Pomarańczowy muszę przestawić. Dobra. To było prostsze niż myślałem. Jezus. To mi ładny zawrót głowy dało. I cyk.
So, apparently, the records on these computers are kinda severely out of date. I think I can recompile a new version of this testing track sequence.
Okej.
Mhm. To mi nic nie da, ale okej. Okej. Mogę mieć sobie to. Dobra. Guzik. Który mało mi tam. A. Kurde. Dobra. Co my teraz mamy tutaj do zrobienia? Mamy tutaj przejście. To sobie weźmiemy. Przejdziemy. Co my tutaj mamy? Mamy kolejny guzik, który... O, tutaj kosteczkę nam da. Jeden z guzików. Dobra. Będzie tak w nieskończoność, ale ja mogę sobie potem, kurczę, klocuszek ładny, piękny wziąć. I sobie go pójść. Muszę zaraz jedzenie sobie robić, bo kurde, tak długą nagrywkę mam. Za bardzo się zagrałem w tego portala i chcę go przejść w jeden dzień. Dlatego wygląda to jak wygląda. Eee, Okej. Mamy to. I co nam to dało? Eee, dało nam to wodę tutaj. Okej. Oprócz tego to nic specjalnego. Chyba że wezmę tą kostkę tutaj. To wtedy wszystko zmienia. Zmienia postać rzeczy. Mm. Sobie wezmę tą kostkę tutaj. To... Eee, tam chyba nie potrzebuję jeszcze wchodzić. Tak mi się wydaje przynajmniej. Potrzebuję teraz tam przejść. <clears throat> Dobra. Mamy kostkę tą. Sobie tutaj pousadowimy i mamy większe pole do manewru. Teraz jak mamy to, to tym niebieskim ja mogę sobie też takie o postawić, nie? Co mi to daje? Daje mi to nic w sumie. Oprócz tego, że mogę tutaj się wspiąć. Wspiąć. Mhm. Aha. <clears throat> Co nam do tu? A, bo tu mam też kostkę. O. Zabieram. I zbieram ją tutaj. W sumie, no, nie potrzebowałem tamtej kostki przerzucić. Zapomniałem po prostu o egzystencji tej. No dobra. W takim razie... Aha, mogę zrobić tak. Tylko najpierw zrobię tak. Mogę przejść sobie tutaj. <clears throat> Uroczo. E, tutaj oczywiście portal, jak zwykle. I zbieranie kosteczek. E, pierwsza kosteczka musi być zebrana jako pierwsza. Pierwsza, pierwsza. E, czyli jak postawię tutaj prawym, to mi nic to nie da. Ale spoko, mogę zrobić tak. I teraz tutaj prawym. Mamy pierwszą kostkę. Teraz, żeby drugą kostkę dostać, to muszę po prostu... Co? Muszę wziąć sobie chyba most. Tego most. Eee... Wrócić trzeba. Okej. Okay.
Spróbujmy jeszcze raz. Może nie tą kostkę jako pierwszą, a tą drugą. W sumie jeżeli portalami ma się przenosić tak, to za dużo to mi nie zmieni. Hop. O, mogę sobie tutaj postawić portal gdzieś. Hop. Tak, i to będzie pierwszy portal. I teraz tutaj będzie drugi. Mhm.
All right, a quick update. Compiling maps, apparently, it takes quite some time. At least the turrets from old Aperture are still coming up. Just a pity.
Ta. Ten toksyczny goo idzie za nami też. To nie fajnie. Dobra, to jest kolejny odcinek, kolejne czterdzieści sześć minut. Jakoś to prawdopodobnie jeszcze będę skracał przez to, ile spędziłem w tamtym jednym pomieszczeniu. Ale będę się z wami żegnał na dzisiaj. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jeżeli się podobał, to oceniajcie jak w ogóle. Jak chcecie, możecie dawać łapki w dół, łapki w górę. Obojętnie. Trzymajcie się ciepło w te ciężkie czasy i trzymajcie się też zdrowi. Hashtag stay at home. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.